Misja
Mnie takie rzeczy się w ogóle w głowie nie mieszczą.
Odbudowa.
W tej komisji jest wyjaśnienie i naprawa bądź uzdrowienie tych rzeczy problematycznych, które miały miejsce w diecezji sosnowieckiej od początku jej powstania.
Chodzi o nowo powołaną komisję przez biskupa Artura Ważnego. Ma zająć się skandalami, które działy się na terenie diecezji sosnowieckiej. Zespół złożony jest z 6 osób, w tym księdza Jacka Prusaka.
I zobaczymy, ile problemów pojawi się na agendzie.
Już teraz wiadomo, że problemów jest kilkanaście.
Pierwszym zagadnieniem, które zbadają członkowie nowej komisji, jest sprawa Sosnowieckiego Seminarium Duchownego w Krakowie, a następnie wydarzenia towarzyszące innym sprawom wrażliwym.
Sprawa seminarium sięga 2010 roku i dotyczy rektora Sosnowieckiego Seminarium księdza Mariusza K. Ten miał wdać się w bójkę w klubie LGBT, który miał odwiedzać regularnie. Dopiero interwencja Watykanu sprawiła, że przestał pełnić swoją funkcję.
Tutaj nie było żadnej ukaranej osoby. Rektor, na którym to wszystko, który był przyczyną tego wszystkiego, całego skandalu, nie został ukarany w żaden sposób, więc to wszystko trzeba jakoś wyjaśnić, winnych trzeba ukarać.
Skandali jest więcej. Wszystko do tej pory działo się za zamkniętymi drzwiami. Dziś wiadomo, lista grzechów tej diecezji jest długa. Morderstwo, narkotyki, seks impreza i pedofilia. Właśnie w tej sprawie ostatnio zatrzymano dwóch księży, którym postawiono aż 11 zarzutów. To 11 wykorzystanych dzieci. W tym samym czasie byłemu księdzu postawiono zarzut oszustwa.
W przypadku osoby aktualnie tymczasowo aresztowanej wyjaśnienia te były zdawkowe. Interpretujemy oświadczenia niektórych z tych osób jako częściowe przyznanie się do winy.
Na początku miesiąca śledczy przeszukali kurię sosnowiecką. Nie wszystkie dokumenty wydano dobrowolnie.
Komisje wewnątrzkościelne, one nie mają pewnych możliwości działania, które ma prokuratura, no bo my nie jesteśmy w stanie, nie wiem, wezwać kogoś na przesłuchanie pod groźbą na przykład kary.
Ukarać Watykan chce wszystkich odpowiedzialnych za brak reakcji w sprawie pedofilii w kościele. Opublikowano raport. Praca tej komisji trwała 10 lat.
Cierpicie, a wasze rany otworzyły nam oczy na fakt, że jako Kościół zawiedliśmy i odpowiednio nie zadbaliśmy o ofiary.
Ofiar może być więcej. Śledztwa trwają. W diecezji sosnowieckiej nie wyklucza się kolejnych zatrzymań. Szymon Szuczyński, Aktualności.